Poranna kawa z Prackim.
Dzień dobry, witam Was, szanowni. Po raz pierwszy, jeżeli chodzi o taką pogadankę w nowym roku, myślę, że będą zdarzały się częściej, a nawet raz w tygodniu, poza oczywiście naszymi wspólnymi czytaniami z cyklu Poczytaj mi Pracki. Aktualnie czytamy dziewiąty tom Transurfingu Wadima Zelanda. Zwróćcie uwagę, na moim kanale są takie zajawki Poczytaj mi Pracki i to właśnie jest to. Te nasze czytania po tygodniu najczęściej znikają, potem jest kolejna część i tak dalej, i tak dalej, i tak już powiedzmy od kilku lat. Spotykam się nieraz z takimi dwoma skrajnymi opiniami. Pierwsza opinia to taka, że cały czas wszechświat nam coś podpowiada. To znaczy, jeżeli spojrzę na zegarek i jest trzecia trzydzieści trzy, to są trzy trójki, ciekawe, co one mi mówią. Jeżeli jest piętnasta piętnaście, to są dwie piętnastki, coś to, coś tu jest nie tak, coś mi ten wszechświat podpowiada. W moim wypadku akurat tak nie jest, dlatego że ja korzystam z zegarka, właśnie na niego patrzę, z zegarka, który ma wskazówki, więc tam te przeliczniki wszystkie niespecjalnie mnie dotyczą, ale są właśnie tacy ludzie, którzy bardzo interesują się tymi liczbami, cyferkami, albo powiedzmy coś się wydarzyło, to na pewno trzeba sprawdzić, co to dla mnie oznacza, co to wieszczy, co się wydarzy w związku z tym w najbliższej przyszłości. I są też tacy, którzy prezentują postawę: ja wszystko muszę zrobić własnymi rękami i żadne znaki nie mają tutaj żadnego znaczenia. Wszystko muszę trzymać w garści, kontrolować, zaplanować i wtedy dopiero będę miał efekty. Postanowiłem połączyć te dwie postawy i zrobić tak, żeby dla każdego było coś miłego, a raczej, żeby było coś miłego dla obu tych grup prezentujących obie te postawy. I jeszcze jedno. Znaki, jakoś tak zauważyłem, może się mylę, ale jakoś tak się porobiło, że zwłaszcza dostrzegamy znaki negatywne. Nie mówię tu o tych, którzy panują nad swoim nastawieniem i wiedzą, że zwierciadło rzeczywistości odbija nam nasz stosunek do wszechświata, ale ogólnie w społeczeństwie przyjęło się zwracać uwagę na negatywne znaki, czyli lusterko pękło, siedem lat nieszczęścia, przeszła kotka czarna, A teraz się mówi kocia osoba. Przeszła kocia osoba koloru czarnego, monochromatyczna, więc coś mi się nie uda i tak dalej. A może by tak odwrócić tę sytuację i wymyślić znaki, które ewidentnie świadczą na moją korzyść. Znaki, które wieszczą, że jest i będzie po prostu rewelacyjnie. I zobaczcie, po pierwsze będziemy zwracać uwagę na znaki, a po drugie tymi własnymi ręcami te znaki sobie wyprodukujemy. To znaczy wymyślmy sobie takie rzeczy, które jeżeli się wydarzą, to to będzie nas wprawiać w niesamowicie dobry humor i będzie świadczyć na naszą korzyść i wyłącznie na naszą korzyść. Oto moja propozycja. I chcę Wam zaproponować zabawę. Zabawę, która pomoże nam bardziej lubić, bardziej kochać samych siebie i zdawać sobie sprawę z tego, że co by nie było, to i tak będzie fajnie. Otóż proponuję, żebyście znaleźli jakieś takie fajne puzderko albo szkatułkę, a może słoiczek jakiś taki ozdobny, który będzie służył wyłącznie do tych celów, o których zaraz powiem. Znajdźcie takie puzderko i zróbcie dziewięć karteczek. Na tych dziewięciu karteczkach, jeżeli ktoś chce, to może napisać całymi zdaniami, a jak nie, to po prostu ponumerujcie te karteczki od jeden do dziewięciu. I gdzieś sobie osobno po prostu napiszcie, co oznacza jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej. Na pierwszej karteczce zapiszcie przewidywaną możliwość, która może zaistnieć w dniu dzisiejszym. Pierwszą taką możliwość. Niech to będzie przewidywanie, że dziś przyjdzie do mnie mały, serdeczny znak od wszechświata świadczący o tym, że wszechświat się o mnie troszczy. Na drugiej karteczce na przykład ktoś powie mi dzisiaj coś, co mnie szczerze rozbawi. Na trzeciej znajdę coś wartościowego, może na ulicy, może w kieszeni. Potem na kolejnej dostanę, otrzymam inspirację do mojego aktualnego projektu. Powiedzmy, że zastanawiam się nad czymś i dzisiaj otrzymam fajną inspirację.
Kolejna karteczka. Ktoś nieoczekiwanie udzieli mi pomocy w drobnej, ale istotnej dla mnie sprawie. Potem otrzymam komplement, który poprawi mi humor. Następnie pojawi się dzisiaj okazja do krótkiego, ale skutecznego odpoczynku. Potem może spotkam kogoś, kto mnie czegoś nauczy, opowiadając swoją historię. No i może na dziewiątej karteczce zapiszmy: uzyskam drobny zysk finansowy. To może być rabat, to może być ciekawa promocja. Wrzućmy te wszystkie karteczki do tego słoiczka czy puzderka, potrząśnijmy i wylosujmy jedną karteczkę na dzisiaj. A potem otwórzmy się w ciągu dnia na sygnały od wszechświata. Czyli powiedzmy, jeżeli to będzie kwestia, wylosuję, że dzisiaj uzyskam jakiś drobny zysk finansowy, no to będę uważny na ceny, za które będę nabywał różne towary. Będę uważny, żeby zauważyć jakieś fajne promocje. Może, kiedy sięgnę do kieszeni, okaże się, że tam jest jakaś monetka, o której dawno zapomniałem i no to będzie świadczyło o tym, że sygnał otrzymałem od wszechświata. Jeśli mam otrzymać komplement, który poprawi mi humor, to nastawiam się na to, że będę przyjmował te komplementy. Nie będę umniejszał swoich zalet, tylko serdecznie odpowiem dziękuję. Jeśli nastawiam się na inspirację w związku z moim projektem, to będę notował idee, które przychodzą mi do głowy i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym, że mamy dziewięć takich karteczek, to możemy przez dziewięć dni bawić się właśnie tymi karteczkami. A najważniejsze, żebyśmy pamiętali, że to jest zabawa. No i dobrze jest, tak jak wspominam podczas maratonu, teraz zimowego zwłaszcza, dobrze jest wieczorem zapisać sobie w zeszyciku, co się wydarzyło i za co jestem wdzięczny.
Tak więc powodzenia i miłej zabawy. A jeśli chcecie przez osiemdziesiąt dni bawić się w podobny sposób, no to dołączcie do naszego maratonu, który co prawda zaczął się pod koniec grudnia, ale będzie obsługiwany jeszcze po oficjalnym zakończeniu, także każdy zdąży go w rozsądnym terminie ukończyć. Powodzenia, miłego dnia, miłej zabawy, dbajcie o siebie i do następnego razu. Przygotuj się na ekscytującą podróż do świata pozytywnych możliwości z naszym zimowym maratonem transurfingu. Co oferujemy? osiemdziesiąt dni przesłań. Odkryj moc przestrzeni wariantów i naucz się, jak kształtować swoją rzeczywistość w harmonijny sposób. Prognozy. Codziennie inspirujące prognozy, które wprowadzą Cię w pozytywny nastrój i zachęcą do działania. Hasło dnia. Skup się na kluczowym przesłaniu, które pomoże Ci odnaleźć wewnętrzny spokój. Amalgamat dnia. Technika transurfingu, która umożliwi Ci wyciszenie umysłu i pomoże z dystansem spojrzeć na rzeczywistość. Ciesz się wspaniałą zimą w tym roku. Odnajdź radość w drobnych rzeczach i pozwól sobie na chwilę relaksu w tym magicznym czasie. Dołącz do nas i przekonaj się, jak transurfing może zmienić Twoje życie na lepsze. Ta zima będzie kolorowa i nasycona. Odkryj nieograniczone możliwości, które czekają na Ciebie w przestrzeni wariantów. Napisz na maila marcinpracki małpa gmail kropka com. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Razem stworzymy niesamowitą społeczność, która wspiera się nawzajem w drodze do dobrego życia. Koszt inwestycji w ten osiemdziesięciodniowy projekt to złoty pięćdziesiąt dziennie, czyli w sumie sto dwadzieścia złotych. Zapraszam, Marcin Pracki, Technologia Celu.